Havana, Havana, ooh, na.
Dzień dobry wszystkim, witam serdecznie na kolejnym odcinku i dzisiaj przygotowałam taki miks zdrapek za pięćdziesiąt złotych. I mamy tak, megalinię za dwadzieścia, za dziesięć mamy kopalnię rubinów oraz fortunę siedem i za pięć złotych mamy krzyżóweczkę oraz superlinię udało mi się znaleźć, także wzięłam od razu sobie więcej. No i co, wkład pięć dyszek, także zobaczymy, co z tego wyniknie. Zacznę od tych superlinii. Dawno ich nie drapałam, bo właśnie nigdzie ich nie mogłam znaleźć. No i wczoraj właśnie byłam na poczcie i tam pani miała, także bardzo się ucieszyłam. No i co, mamy super linię z numerkiem szesnastym. Także lecimy i zaczynamy tak. Tęczą i leżakiem. Ok, tęcza, leżak. I tak, tu mamy tęczę. Tutaj nic. Tu mamy dwie tęcze. I na dole jest jeszcze tęcza. No leżaka nie widać. Ok, co dalej? Diament i słoń. Diament i słoń. Hmm. Nic nie ma? Albo ja nie widzę. Chyba nie ma. Ok, to patrzymy dalej. Motyl i łódź. Motyl, łódź. Jest motyl. Łódź też była. Tu jest jeszcze motyl. Tutaj łódź i motyl. I na dole łódź, motyl nie ma. Ok. Wszystko. To teraz okulary i klapki. Okulary, klapki. Okulary są. Tutaj nic. No i na dole mamy i klapki, i okulary. Dobra. To teraz balony i serce. Balony, serce. Serce jest. Tu, ile tutaj serduszek. I jeszcze balony. No, fajne symbole. Tu jeszcze balony. I na dole kolejne balony. Ok, co dalej? Ptak i kwiat. To tak, tu mamy ptaka. Tutaj nic, tu jest ptak. I na dole jeszcze jeden. Dobra, to patrzymy kolejne. Księżyc i rolki. Księżyc, rolki. Dobra, tu mamy rolki. Tutaj rolki.
Tutaj nic. Tutaj też nic. I na dole no nie ma. To patrzymy dalej. Podkowa i kości. Dobra, podkowę już tu mamy na górze. Tutaj kolejne. Tu mamy i kości, i podkowę. I na dole też obydwa. Ok. To teraz gwiazda i dzwon. Gwiazda jest. Tu kolejna. I jeszcze na dole, o, i dzwonek też jest. Dobra, przedostatnia parka. Piłka i korona. To tak, piłka, korona. Tutaj nic, nic i nic. No dobra, to ostatnie dwa. Moneta i klucz. Moneta, klucz. O, mamy linię. Jest, super. Fajnie, tu jeszcze jest klucz, moneta. I na dole jeszcze klucze, ale więcej linii nie ma. Ale mamy jedną wygraną i mamy tu piąteczkę, także kontrolne B. I to się zgadza. Super, pierwsza zdrapka już wygrana, także fajny początek. Weźmy sobie teraz może coś szybszego, na przykład Fortunę siedem za dyszkę z numerkiem dwudziestym czwartym i szukamy portfela albo siódemki, która mnoży razy dwa. I mamy tak, chmury, cytryna, diamenty, awokado, zegar, karta, słońce, narty. I teraz tak, kwiat, palma, balsam, arbuz, korona, wiśnie, podkowa, ananas. I zbliżamy się do końca. Mamy perłę, plecak, piłkę i klips. Także niestety ta zdrapka wygląda mi na pustą. Kontrolne, różne. Ok, no to weźmy sobie teraz może krzyżówkę za piątkę z numerkiem dwunastym, a w bonusie mamy upadek. To lecimy. I zaczynamy M oraz D. M i D. Hmm, tutaj D. Tu mamy jeszcze M. No i chyba wszystko. W bonusie mamy D. To patrzymy po prawej teraz. Tu mamy.
Hmm, tutaj D. Hmm, tu jeszcze M. I chyba wszystko. Ok, co dalej? H i P. H i P, dobra. Tu mamy P. Tutaj H. No i tyle chyba. Czyli po jednej. Ale w bonusie mamy P, także fajnie. I lecimy na prawą stronę. I teraz tutaj H P. Tu P. A gdzie jest H? Chyba nie dali. Ok, no to lecimy dalej. Z i U. Z, U, dobra, to tak. Tu mamy Z. Tu kolejne. Tu mamy U. U, Z. Chyba wszystko. Ok, w bonusie też mamy U, także już pół bonusa mamy. Super. I teraz tak, tutaj mamy U, tutaj Z, tu kolejny U. No i co? Chyba wszystko. Dobra, to lecimy dalej. V Y. V Y. Mm. Dobra, chyba tyle. V nie widzę. To lecimy tutaj. I teraz tak, V Y. Hmm, nic nie ma? No kurde. Niedobrze. To patrzymy kolejne. W i T. W i T. Dobra. Tu jeszcze T. W. No, sporo tych T. Tu jeszcze jedno. No i wszystko. W bonusie nie ma. To patrzymy tutaj. W i T. Dobra, tu mamy W. I wszystko. To patrzymy dalej. N i S. N S. Dobra, to tak, tu mamy N. Tu S, N i tutaj S. Wszystko? Chyba tak. W bonusie nie ma. No coś bonus się zatrzymał. A szkoda. To patrzymy teraz tutaj N i S.
Mm, tutaj S, N S, chyba wszystko. Dobra, to lecimy dalej. E L. E L, no fajne literki. O, daje nam pierwsze słówko. Mamy lew. Fajnie. E L. Dobra, w bonusie mamy E. I lecimy na prawo. E L. Tu jeszcze E. No i dobra. Wydaje mi się, że wszystko. To lecimy po kolejne dwie. I mamy F oraz G. F i G. Tu mamy G. Hmm. Ale F. F nie widzę. Chyba nie ma. W bonusie też nie ma, no to patrzymy tutaj. I tak, tu mamy G. Tutaj. Tu mamy F i mamy pierwsze słówko F S. Dobra. Chyba wszystko. To lecimy dalej. Ostatnie dwie. O i C. Kurczę. Szkoda, że nie A K. O i C. Dobra. Tu mamy tczew i to jest drugie. O i C. No, troszkę przyblokowali nas. No to co, kończymy na dwóch. W bonusie nie ma, no to musimy liczyć na tą krzyżówkę. O i C. Tu mamy Opole i to jest drugie. Tu mamy jeszcze O. Mm. Mhm. No i co? Też kończymy na dwóch. No dobra. Sprawdźmy sobie bonus. Tu była dyszka. A my mamy pustaka. Tak jest. Kontrolne różne. Także zdrapka leci do przegranych. I co? Weźmy sobie kopalnię rubinów, a na koniec megalinię. Kopalnia rubinów z numerkiem dziesiątym i szukamy rubinka albo skrzyni, która mnoży razy dwa. I mamy tak. Plik, świnka, koniczynka, korona, portfel, korona, klucz, garniec. Dalej mamy zegarek, portfel, klucz, dzwonek, świnka, bank, księżyc. I dalej mamy tak dzwonek, znowu księżyc, plik, gwiazda i ostatnie korale. Także niestety Kontrolne różne, zdrapka przegrana. No to ostatnia zdrapeczka przed nami, czyli Megalinie, moje ulubione, z numerkiem piątym. Również na tej samej poczcie wzięłam co Superlinię. No to trzymajcie kciuki, może poczta szczęśliwa, <laughs> bo Superlinie wygrały. I zaczynamy popcornem oraz flamingiem. Dobra, popcorn i flaming. Na razie nic nie widzę. O, dobra, już widzę, mamy flaminga. O, i popcorn obok. Okej. Tu jest flaming, a nawet dwa. I na dole popcorn, flaming nie ma. Ok, to patrzymy kolejne. Szminka i cytryna. Szminka, cytryna. To tak, tu jest cytryna. Tu kolejne dwie cytryny. No, cytryny są, a szminka gdzie? Na razie nie widać. Tu jeszcze cy-, o, jest i szminka, na samym dole była. Ok, chyba wszystko. To lecimy dalej. Łódź i foto. Ok, łódź i foto. Tu mamy łódź. Mhm. I na razie cisza, nic nie ma. Dobra. Albo jestem ślepa, albo nie było. To teraz słońce i prezent. Słońce, prezent. Hm, co jest? <laughs> Nic nie widzę. O, mam prezent, dobra. I tylko jeden prezent. Albo ja pomijam, albo tych symboli naprawdę nie ma. Serce i podkowa. Dobra, tu już widzę serca. Tu kolejne. No już teraz troszkę lepiej. Tutaj serce. Kolejne. I na dole obydwa. No i fajnie. Co dalej? Dzwon i ananas. Dzwon, ananas. Mm, tutaj ananas i dzwon. Tutaj nic. Mm, tutaj też nic. I na dole ananas, dzwon nie ma. No to patrzymy kolejne symbole. Korona i biedronka. Korona, biedronka.
Mhm. Na razie nie widać. O, tu jest biedronka. No i tu jeszcze jedna, ale chyba bez korony. Dobra, to co dalej? Piłka i klucz. To tak, piłki tu już na samej górze. Tu kolejna. Piłka, klucz. Hmm. Ohoho, do końca już nic. Okej, to patrzymy kolejne. Moneta i zegar. Moneta, zegar. Zegary były, tak właśnie, tutaj są. Tu kolejne. I tu. I tu. No dobra. To patrzymy dalej. Gwiazda i rower. No, gwiazdki były. Tutaj ładnie. Rower też jest. Tu kolejny. No fajnie. Gwiazda i rower. Tu jeszcze rower. No i tyle. To lecimy dalej. Kości, pierścionek. Kości są. Tu kolejne. Tu. Tu jeszcze kości. A pierścionka co oni dali? Ok. To teraz auto i naszyjnik. Auto, naszyjnik. Tutaj naszyjnik. Tu zaraz będą fajnie autka ułożone. Tu jeszcze auto, naszyjnik. O właśnie, tutaj. <laughs> Trzy w pionie. I jeszcze jedno na dole. Ok. To teraz sakwa i wiśnie. Sakwa, wiśnie. Tu mamy wiśnie. Tutaj sakwa też jest. O, jeszcze wiśnie obok. Tu kolejne. No i dobra. To co? Ostatnie decydujące. Liść i żółw. O kurde. Tego chyba w ogóle nie było. Liść i żółw.
Nie kojarzę. No nie ma. Ajajaj. To co, liczymy jeszcze na bonus. Szukamy dolar. O, jest dolar! O kurde, ale zaskoczyli <laughs> na sam koniec. Fajnie, już się nastawiałam, że będzie pusta. A tu proszę, proszę. Dolarek w bonusie. To co, sprawdźmy sobie, czy dwie dyszki, czy coś więcej. czterdzieści! No pięknie! Super! Fajne zaskoczenie. Nie spodziewałam się. Kontrolne C. Fajnie. To co? Odcinek troszkę podratowany. Yy, robimy podsumowanko. Czyli co? Na pięćdziesiąt złotych mamy czterdzieści w Megalinii, w bonusie, także super. I mamy pięć w superliniach, czyli widzicie, zdrapki z poczty <laughs> się spisały i to bardzo fajnie. Mamy czterdzieści pięć na pięćdziesiąt, także uważam, że wynik super, bardzo fajnie, się cieszę. Będę miała na wymianę. No i co, kochani, mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Może powinnam częściej kupować na poczcie zdrapki, bo w kolekturach, jak widać, nie miałam szczęścia ostatnio. No i co, kochani, dzięki, że oglądaliście. Dziękuję za wszystkie przemiłe komentarze. Mam nadzieję, że właśnie Wam się podobało. No i co, widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Także miłego dzionka. Pa, pa!